Czas na obiad! Czas na obiad!
Obiad, obiad, obiad! Tak, chodźmy na obiad. O tak, tak.
Życzę smacznego!
A ty nie zjesz z nami?
Nie, Smerfetko. Muszę znaleźć rzadko spotykany korzeń, który rośnie wysoko w górach. Wrócę, jak tylko będę mógł. A wy tymczasem skończcie naprawiać tamę.
Możesz na nas liczyć, papo Smerfie.
Pa, pa, papo.
Och, będę strasznie tęsknić.
Do widzenia, papo Smerfie.
Nie cierpię pożegnań.
Słyszeliście, co powiedział papa Smerf? Mamy dużo pracy. Wszyscy do roboty. Raz, dwa, trzy.
Nie gorączkuj się, ważniaku. Nie zjedliśmy obiadu.
No właśnie.
A, a, o, pycha! Mogę sobie tego...
Powiedziałem do roboty. Papa Smerf na pewno sobie życzy, żebym to ja rządził podczas jego nieobecności. Był głównym szefem. Smerfo numero uno.
Słuchaj, no ważniaku, za kogo ty się uważasz?
Heh, za waszego naturalnego przywódcę.
Przywódca?
Ważniak? Ale to śmieszne.
Ojej, szkoda, że to nie ja powiedziałem.
Smerfują sobie ze mnie. Heh, już ja im pokażę. Jestem bardzo ważnym smerfem. Harmoniuszu, jesteś wielkim talentem muzycznym, zgadza się?
Tak. Chcesz posłuchać, jak gram na trąbce? Co?
Oj, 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 wiesz, y, y, <clears throat> muzyczny maestro z twoim talentem zasługuje na wyższe stanowisko.
Serio?
Tak, mianuję cię pierwszym głównym rzecznikiem i heroldem króla Smerfa.
Super! O! E, a kto jest królem Smerfem?
Ja naturalnie. Oto twoje pierwsze obwieszczenie.
Ale ja jestem trębaczem! Słuchajcie, słuchajcie! Oficjalne prawo numer jeden. Wszystkie smerfy będą szanować króla Smerfa i go słuchać, albo...
Król Smerf! On chyba żartuje.
Nie, ja tutaj robię kawały. <laughs> Widzisz?
Nie, mam już tego serdecznie dosyć.
Nie przejmuj się, skończę za ciebie.
Ważniak królem smerfów? A, już ja się tym wszystkim zajmę. Ważniaku!
Ojej!
A?
Jeśli myślisz, że skoro nie ma papy Smerfa, to możesz robić, co ci się podoba, grubo się mylisz!
E, osiłku, masz absosmerfnie rację, absosmerfnie. Sam sobie nie dam rady.
Ja?
Potrzebny mi ktoś taki jak ty.
No wiesz...
Ktoś dynamiczny, energiczny, odważny i prawy jak ty.
Na wysokie?
Na wysokie stanowisko.
A, tak jest!
Smerfie osiłku, mianuję cię królewskim generałem, pułkownikiem, kapitanem gwardii.
Ty, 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 ty i ty do środka! Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Kompania, stać! Pozostali brać narzędzia i za mną. Budujemy pałac dla jego wysokości króla Smerfa.
Pałac? Jedną pałacową chwilkę.
Mieliśmy naprawić tamę. Jeśli chce pałac, niech sobie sam wysmerfuje.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. No już! Smerfujcie, smerfy! Szybko, szybko!
Hmm, teraz lepiej, o wiele lepiej.
Przedstawiam wam naszego nowego wodza w jego jeszcze nowszym pałacu. Oto król Smerf!
Widzę, ale nie wierzę.
Przyjaciele Smerfy, dzięki waszej pracy powstał przepiękny pałac. Podziękowałbym wam, ale nie ma za co, bo on mi się należał.
Niech żyje król Smerf!
A?
Hej, osiłku, mam dla ciebie niespodziankę!
Lepiej, żeby była dla generała, pułkownika, kapitana.
Gwarantuję, że to będzie coś wystrzałowego.
Aha, taki jesteś. Aresztuję cię! Ruszaj się! Szybciej!
Aresztowany?
A wtedy wasza smerfowność otworzyłem pudło i...
A tu bum, tak? <laughs> To jeden z najstarszych kawałów Zgrywusa. Gdzie twoje poczucie humoru, osiłku? Sprawa oddalona.
Dziękuję, królu Smerfie. Oto drobny podarek dla ciebie.
Ach, jak miło. Nie mogę się doczekać.
Cisza, cisza, do więzienia z nim.
Do więzienia? Czekaj!
Co? Do więzienia?
To jakiś żart, tak? Żartujecie, co? Nie żartują.
Uwolnić Zgrywusa! Uwolnić Zgrywusa! Uwolnić Zgrywusa!
Rozejść się do domu, bo inaczej!
Uwolnić Zgrywusa! Uwolnić Zgrywusa! Smerfetko, co teraz zrobimy?
Nie wiem, Ciamajdo, ale musimy szybko coś wymyślić.
Nie!
Szybko, Zgrywusie, schodź na dół.
Staram się! Staram się! O!
A! Dzwońcie na alarm! Więzień ucieka!
O co chodzi? Co się dzieje?
Buntownicy, wasza smerfność, zmierzają w kierunku lasu.
Buntownicy, powiadasz? Nie stój tak, zbieraj wojsko!
Tak jest!
Wkrótce położę temu kres. W końcu przecież jestem królem.
I co teraz robimy?
Smerfujemy, tylko co?
Będziemy głosować.
O, zdrzemnijmy się.
Zróbmy przerwę na obiad.
A co ty powiesz, Ciamajdo?
Ja mówię jeju!
Jej!
Tak, z, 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 zobaczcie, co robi król i jego wo, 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 wojsko!
Atakują!
I budują ogrodzenie, żeby smerfy nie mogły wyjść.
A my wyjść! Już nigdy!
To oznacza wojnę. Nie cierpię wojny.
My też nie, Marudo, ale tym razem nie mamy wyboru.
Nadchodzą. Pamiętajcie, my, raczej wy, macie walczyć do ostatniego smerfa.
Tak jest! Oddział ognia!
Mm, mm, świeże smerfo jagody.
Jeju, ojeju!
Tutaj, dowcipnisie!
Nie cierpię smerfojagód. Chyba że są świeże.
Nie! Zatrzymajcie się! Smerfujcie!
Hej, to nie fair, korzystają z drabiny.
Zatrzymamy ich!
Hej, przykleiłem się.
Mówiłem, że to lepka sytuacja.
Nie cierpię kleju.
Nie, nie, nie.
Tak, tak, tak.
No, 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 jak nisko upadają wielcy. Zamknąć wyrwę, powstrzymać buntowników, podnieść...
Stać, stać, stać! Papa Smerf!
Papa Smerf?
Papa?
Papa Smerf?
Jak wam nie wstyd, smerfy? Zachowujecie się jak ludzie. Zniszczyliście całą wioskę. A co się dzieje z tamą?
Tamą?
Przynieście wszystkie kłody, to sprawa życia smerfów. Podeprzyjcie tamę, ja otworzę spust.
Stać! Mój pałac zniszczony, na smerfa zniszczony!
Masz szczęście, ważniaku, że tylko pałac jest zniszczony. Po twoich wyczynach wszystko mogło skończyć się znacznie gorzej.
Przepraszam, papo Smerfie, głupio się zachowałem. Teraz już wiem, nie wystarczy wydawać rozkazów, żeby być dobrym wodzem. Obiecuję wszystko naprawić.
Zaczekaj, ważniaku, pomożemy ci.
Tak, narozrabialiśmy.
No właśnie, tak, tak.
Papo Smerfie, a co z tym zrobimy?
Cóż, Lalusiu, pomyślę, może nam się do czegoś przyda.